W środę około godziny siedemnastej trzydzieści policjanci otrzymali zgłoszenie o osobach, które weszły do wody i nie potrafiły opuścić jej o własnych siłach. Doszło do tego na terenie podwrocławskiej Leśnicy. Na miejsce natychmiast pojechały służby, pogotowie ratunkowe, straż pożarna i funkcjonariusze. Osoby postronne wyciągnęły z wody dwie osoby i udzielały im pomocy przedmedycznej do czasu przyjazdu pogotowia. Następnie pomoc tą przejęli ratownicy medyczni. No niestety, mimo akcji reanimacyjnej trwającej dość długo, nie udało się tych osób uratować. Ustalenia policjantów w tej sprawie potwierdzają, że osoby wypoczywając nad wodą, prawdopodobnie bardzo rozgrzane od słońca, weszły do wody, no już nie potrafiły opuścić zbiornika wodnego o własnych siłach. Osobami, które niestety w wyniku tego bardzo tragicznego zdarzenia poniosły śmierć, była trzydziestodziewięcioletnia kobieta i pięćdziesięciosiedmioletni mężczyzna, obydwoje mieszkający na terenie Wrocławia. Policjanci na miejscu zdarzenia z prokuratorem pracowali kilka godzin, by wyjaśnić szczegółowo przebieg i okoliczności tego zdarzenia. Nad sprawą nadal pracujemy i mając na uwadze panującą aurę, zwracamy się z prośbą do wszystkich osób, które decydują się na wypoczynek na wolnym powietrzu, aby bezwzględnie korzystać ze zbiorników wodnych, które są strzeżone, które są pod opieką ratowników, a jeżeli już decydujemy się na kąpiel w innych miejscach, to przestrzegać podstawowych zasad bezpieczeństwa.